Witam, pozdrawiam serdecznie. Z tej strony Włóczykij Filipek. To jest tarp Helikon Small Camogrom na bazie multicamu. Rozwieszony. Tak się prezentuje pod spodem ten tarp rozwieszony za pomocą linki takiej ciemnej, czarnej, cienkiej, ale się spisuje idealnie. Ja sobie tu już szykuję na ognisko. No mniej więcej jest to tarp solidny, chociaż w moim już są dwie dziury, gdyż yy, ustawiałem tyczką i troszeczkę spowodowało to takie tarcie w tarpie i pojawiły się dwie dziury. Jest całkowicie wodoodporny, trochę mży, to mówię, rozwieszę tarpa. Proszę bardzo, jaki piękny. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski. Dziękuję.